Siema, dzisiaj w dzisiejszym odcinku rozwiążemy sobie quiz Stolice Europy. Tak. Wchodzimy w quiz i lecimy. Madryt. Cyk. W tym quizie nie chodzi mi o to, żeby być jak najszybszy, tylko jak najdokładniejszy. Wiedeń to jest Austria, Reykjavik to jest Islandia, Rzym to są Włochy, Luksemburg to Luksemburg, Ateny to Grecja, San Marino to we Włoszech, Kiszyniów to Mołdawia, Lizbona to Portugalia, Mińsk to Białoruś, Bruksela to oczywiście Belgia, Kijów to Ukraina, Warszawa, o, najtrudniejsze, Zagrzeb to Chorwacja, Sofia to Bułgaria, Andora to jest tutaj, Lublana to Słowenia, <clears throat> Kopenhaga Dania, Sarajewo to jest yy, Sarajewo to jest Bośnia i Hercegowina, Sztokholm to oczywiście Szwecja, Amsterdam to wiadomo, stolica czego wiadomo, tak, Belgrad. Co? Pomyliłem się. Pomyliłem się. Belgrad to oczywiście nie jest Dublin. No trudno. Trudno, jedna pomyłka. Bratysława to... Ale nie mogło być bez pomyłki. E, za szybko. Chodziło mi o dokładność, a niestety za szybko. Tallinn to... Już jestem trochę zestresowany, bo jedna pomyłka była. Tallinn to jest Estonia, tak? Tak, Praga to są Czechy. Ryga to jest Łotwa. Prisztina to jest Kosowo. Tirana to jest Albania. Monako to jest tu. Podgorica to jest oczywiście Czarnogóra. Helsinki to są tutaj. Paryż to wiadomo Francja. Wilno to jest tu.
Macedonia. Teraz Dublin miałem kliknąć. Oslo, Nikozja to jest Cypr, Londyn to kto by nie wiedział, Berlin tak samo, Valletta to jest Malta, Vaduz to jest Liechtenstein, Bukareszt to jest e, Rumunia, Budapeszt to są Węgry i niestety dziewięćdziesiąt osiem procent. No niestety, dobra, nie będę tego e, robił ponownie. Czas trzy minuty, a niestety jeden błąd się wkradł. Ale i tak dobry wynik, uważam. To za dobry wynik. Stolica Europy to jest najprostsze, co może być. Trudniejsze quizy sobie będziemy robić. Jeszcze myślę, że na tej serii nie zaprzestanę. A teraz się widzimy w kolejnym odcinku, który też będzie z internetu i będzie to Akinator. Tak. Na razie.